Siemanko mordeczki, witam was w kolejnym odcinku programu Resoraki Tomodena. Tym razem mam i klasyki, takie jak Chevrolet Nova i La Troca, czyli Chevrolet 3100, ale także dzisiaj zakupiony za bagatela 20 zł. No wiem, że są tańsze, ale w Smyku akurat kupiłem Murcielago. Ta jest. Zaraz wam przedstawię te samochody. No i cóż, czas na opening. Ok. Otwórzmy tutaj. Już akurat było pudełko otwierane, bo trzeba było sprawdzić, jaki to dokładnie model jest. Skala 1 do 43. Lamborghini Murcielago, ale no niestety bardzo, bardzo akurat drobna czcionka. Niestety nie jestem w stanie dojrzeć akurat tego numeru seryjnego, ale patrzcie. Piękny, żółty właściwie, nie złoty. Żółty wyścigowy kolor. Wyścigowy żółty, tak mi się wydaje. Piękne felgi, które to są srebrne. Błyszczą się pięknie. Wyglądają, jakby miały spinery. Po prostu idealnie. Jeszcze zobaczcie tutaj silnik. Jest też blacha, są też blachy. Oj, niestety ciężko mi przeczytać. Tutaj mamy przód, bo no wiecie, silnik jest z tyłu, czyli to niby maska jest z tyłu w Lamborghini. Pięknie odwzorowany przód, też widać znaczek Lambo.
Lamborghini, też czarne lusterka. Po prostu przepięknie wygląda i na pewno takiego będę miał w GTA Online. Bo z tego co pamiętam, to Infernus Classic to jest właśnie Lamborghini Murcielago. Jeśli się mylę, oczywiście napiszcie w komentarzu. Teraz patrzcie na tego oto Lowridera. To jest chyba mój pierwszy Lowrider w ogóle ze wszystkich. To jest Chevrolet Nova Wagon Gasser, rocznik 64. Także naprawdę przepiękny. Seria HW Race Team. Czyli to jest 7 z 10 i tego zakupiłem akurat w sklepie Action. Zupełnie akurat przypadkiem, na spontanie, za 7,69. A patrzcie jeszcze tutaj, 9,99 ze smyka, ten oto Chevrolet, którego za chwilę wam zaprezentuję. Jednak najpierw Chevrolet Nova, rocznik 64. Odpakujmy go. No niestety, coś opornie idzie. No cóż, trzeba będzie uważać, żeby nie porysować nowego samochodu. Tak, wiem, nie powinienem akurat właśnie do siebie. Opa. Dobra. I mamy tutaj pięknego Chevroleta. Zobaczcie, tutaj akurat widać właśnie tak z boku, że tu jest hydraulika, a także nie wiem, czy tutaj nie jest właśnie rura wydechowa.
Bardzo ładnie wygląda. Odsłonięta maska. Widać silnik. Widać właśnie tłoki. Jest naprawdę bardzo ładnie zrobiony. Taka wersja racing, wiecie, no, wyścigowa. Naprawdę piękne cudeńko i właśnie taniej kupiony. I teraz ostatni. Przeczytałem, że La Troca to jest Chevrolet 3100 z 1950 roku, czyli taki klasyczny lowrider. I chyba właśnie nie wiem, czy wtedy się też nie zaczynały te lowridery, a przynajmniej takie klasyczne samochody. A teraz trzeba będzie bardzo uważać, żeby nie porysować. Powinienem sobie jakiś mały taki nożyk sprawić. No bo taki motylek to nie za bardzo. Kiedyś to umiałem tym machać, teraz no niestety zapomniałem, jak niektóre triki się robi motylkiem. Takie podstawowe otwarcie to wiadomo. Ok, mamy tutaj nadruk czy naklejkę. Wygląda na to, że to jest naklejka złota Art Cars i właśnie jest jeszcze Hot Wheels. Tak się prezentuje z góry. Piękna złota maska. Wiem, że taki samochód jest właśnie w GTA Online. Zobaczcie jeszcze. Oj, sorry. Zobaczcie, jaki on jest niski. Jakie ma niskie zawieszenie. Z tyłu ledwo co widać koła. Z przodu też jest to bardzo obniżone. I felgi są takie klasyczne. Wygląda, jakby to były kołpaki, ale nie jestem pewny. Naprawdę prezentuje się zacnie.
Nie ma tutaj napisu Chevrolet, co prawda, na klapie tylnej, ale naprawdę jest to bardzo ładny i nie wiem, czy będzie to widać. Nie wiem, czy to wyostrzy dobrze. Za chwileczkę Wam w takim razie pokażę, bo wiecie co, już bardzo późna godzina jest. 22:30, a ja postanowiłem w końcu nagrać, bo już mi się zebrały 3 nowe resoraki. Także za chwileczkę pokażę Wam wszystkie moje nowe resoraki w moim łóżeczku. Okej, i tak się na mojej kosmicznej właśnie poszwie, na mojej kosmicznej kołdrze tak się prezentują. Ten jest naprawdę bardzo nisko zawieszony. Nie wiem, czy będzie to widać, ale jest tutaj akurat na błotniku, jak widzicie, Hot Wheels. Tutaj jest napis Hot Wheels Art Cars. Piękny wzór na masce, na dachu. Ja wiem, że takiego prawdopodobnie nie ma w GTA. No chyba, że to by było akurat z warsztatu Benego. Ale to, proszę bardzo, tego Chevy Nova mogę spokojnie sobie zrobić w GTA Online i myślę, że akurat na spokojnie będzie on dostępny w grze, ale nie wiem, czy właśnie z otwartą maską, tak jak tutaj. No jak widzicie, jest to kolor tutaj niebieski z podwójnymi pasami właśnie tutaj na środku akurat białe i jeden taki czarny i jeszcze pomarańczowy. Naprawdę zacnie, ale najbardziej cieszę się z tego Lamborghini Murcielago. Naprawdę przepięknie wygląda. Ten kolor po prostu jest idealny wręcz. Nawet mój Aventador aż tak bardzo mi się nie podoba jak ten Murcielago. Tak się prezentuje akurat podwozie. A właśnie, jeszcze pokażę Wam za chwileczkę podwozie tych oto moich modeli. Tak się to prezentuje. No jest po prostu nazwa modelu.
Są ośki. Niestety nie ma skrzyni biegów. A tutaj już jest lepiej. Już widać skrzynię biegów, jest właśnie są ośki, są osie, więc no naprawdę to naprawdę zacnie wygląda. O proszę, to jest akurat z ubiegłego roku model Made in Malaysia. Także naprawdę kawał przepięknych nowych samochodów w mojej kolekcji. Także trzymajcie się, wielkie pozdro i piona!